To jest Twój mózg. Tak wiem, trochę mały, ale spokojnie. Liczy się to, jak go używasz, a nie ile waży. Gładki, jak czoło nieskażone wątpliwością. Zero fałd, zero stresu. Idealny egzemplarz. A teraz na serio, po co mi ta kulka? Bo zanim pogadamy o kaskach do tysiaka, chcę Ci pokazać, co naprawdę dzieje się z Twoim mózgiem, kiedy solidnie glebniesz, przeklęcisz się w locie i Twój kask spotka się z ziemią. To nie jest takie proste jak zwykłe uderzenie w głowę. W środku dzieje się prawdziwa fizyka. Tylko spokojnie, nie będę udawał, że jestem neurochirurgiem. Gdybym się na takiego uczył, to nie siedziałbym tutaj pisząc markerem po styropianowej kulce i nagrywając film na YouTube'a. Dobra, spróbuję Ci to pokazać jak najprościej. Załóżmy, że ta szklanka to Twoja czaszka, a ta kulka w środku to Twój mózg. W prawdziwym życiu mózg nie jest przyklejony do czaszki. On pływa sobie w płynie mózgowo-rdzeniowym, jak ta kulka w tej wodzie. Delikatnie obracasz sobie szklankę i kulka podąża ładnie za obrotem szklanki. Wszystko porusza się tutaj razem, w miarę bez szarpania, tak samo jak u Ciebie podczas normalnej jazdy. Głowa, ciało, mózg, jeden rytm. I teraz zobacz. Szybko obracamy i ta kreska jest tu, a ta kreska jest tu. Kulka nie nadąża, zostaje w miejscu, a po chwili często nawet leci jeszcze w drugą stronę, wytraca energię i nawet uderza o ścianki. I to właśnie są siły skrętne działające na Twój procesor. To nie jest tylko zwykłe walnięcie o ziemię. Jest to moment, w którym Twoja głowa błyskawicznie się obraca, a mózg przez ułamek sekundy jeszcze nawet nie wie, że Ty upadłeś. I dalej tak sobie pływa, aż w końcu uderza o ściankę czaszki i wtedy zrobi się naprawdę niefajnie. W skrócie, urazy rotacyjne to właśnie one stoją za największymi wstrząsami mózgu, krwiakami i całą resztą tego, czego naprawdę nie chcesz przeżywać. Czyli nie jest to tak, że uderzasz tylko w ziemię. W środku dzieje się coś dużo więcej niż widać na Twoim GoPro. I dlatego kask to nie jest coś na mandat, to laboratorium fizyki na Twojej głowie. Od momentu, kiedy pierwszy rider zsunął się z motocykla i przydzwonił czerepem w pniaka, pojawiło się pytanie, jak sprawić, żeby następnym razem rodzice nie musieli produkować nowego zawodnika w przyjemnych okolicznościach. Pierwsze kaski w sporcie motorowym To były właściwie czapki. Skórzane, miękkie, chroniły przed otarciami i muchami. Zero amortyzacji, zero myślenia o tym, że mózg w ogóle pływa i rusza się w czaszce. Lata 50. wchodzi twarda skorupa i pianka w środku. Po raz pierwszy ktoś rozumie, że nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby czaszka nie pękła, ale żeby mózg nie dostał przeciążenia. Tyle, że to dalej były typowe uderzenia liniowe. Bach, siła szła prosto, kask się zgniatał, pochłaniał część energii. Potem weszły grube analizy prawdziwych wypadków i dochodzimy do przełomu lat 90. i 2000. Okazuje się, że większość urazów to nie jest czyste, bezpośrednie uderzenie, tylko rotacja. Głowa trafia o ziemię pod kątem, ślizga się i obraca, a mózg dostaje takiego rotacyjnego kopniaka z boku. I klasyczne kaski przestają wystarczać. Wtedy wchodzi system MIPS, cały na żółto. Jest rok 2001. Szwedzcy naukowcy robią Multi-Directional Impact Protection System. Brzmi groźnie, ale idea jest prosta jak ta nasza szklanka. Kontrolowany poślizg warstw wewnętrznej wyściółki kasku. Skorupa może minimalnie przesunąć się względem wnętrza, czyli kask się ślizga, a twój mózg już nie musi. Ten milimetrowy ruch rozprasza energię rotacyjną, zanim dotrze ona do twojej głowy. To takie mini zawieszenie między kaskiem a twoim mózgiem. Wniosek: przy grubych, skośnych uderzeniach MIPS robi naprawdę dużą robotę. LIT 360 Turbine to trochę inna droga do tego samego. Powstała trochę później. Zamiast warstwy poślizgowej mamy elastyczne niebieskie dyski. Przy uderzeniu one się uginają i mikroobracają. Redukują siły skrętne i siły liniowe, zanim te siły w ogóle dotrą do twojego mózgu. Efekt podobny jak w MIPSie. Mniej ryzyka od obrażeń rotacyjnych, więcej amortyzacji od środka i stabilniejsze siedzenie kasku na głowie. Czy 360 Turbine jest lepsze od MIPSa? To zależy od scenariusza, ale cel był ten sam. Zmniejszenie urazów od sił rotacyjnych. Airoh z systemem ASN. Jest to taka siatka ślizgowa, trójwymiarowa struktura wewnątrz wyściółki kasku. Warstwy wyściółki mogą się niezależnie poruszać względem siebie. System ten podnosi komfort i poprawia wentylację zdecydowanie. Czy jako pełnoprawny system antyrotacyjny ma sens? Brak tu twardych danych o skali redukcji, o kątach, o prędkościach. MIPS pokazuje nam mechanikę i wartości. LIT publikuje nawet wykresy i white papery.
ASN to tylko opis. Wniosek? Komfort ok, ale jako ochrona przeciwko urazami od rotacyjnych sił nie bardzo. Jeśli to, co tutaj tłumaczymy, jest dla Ciebie pomocne i ciekawe, koniecznie subskrybuj. Nie przegapisz kolejnych odcinków, a nam mega pomożesz w tworzeniu kolejnych treści. Przez chwilę rozmawialiśmy o prawdziwych bombach, o urazach rotacyjnych, które niszczą Twój mózg. To one najczęściej robią najgorszą krzywdę. Dlatego system MIPS i 360 Turbine są kluczowe, bo nigdy nie wiesz, kiedy trafi się ta jedna gleba. Ale codzienność to nie są tylko grube krasze jak Travis Pastrana. To setki małych uderzeń w gałąź, w kierownicę, przyziemienie po hopie, gleba w zakręcie. Każde z nich to mikrouderzenie. Samo w sobie nic wielkiego, ale w setkach powtórzeń może robić dużą różnicę. Mózg nie ma kontrolki check engine i tu wchodzi system ERT, Energy Reduction Technology. Nie ma tutaj ślizgających się warstw, są tylko miękkie i elastyczne wkładki o konkretnej geometrii, które łagodzą małe i średnie uderzenia, zanim EPS, czyli wewnętrzna pianka, podstawowa ochrona w kasku, zdąży zadziałać. Działają jak amortyzator Twojej codzienności. Obniżają kumulację nawet bardzo lekkich uderzeń, a przez kontrolowane odkształcenie dokładają także swoje w komponencie rotacyjnym. ERT to poducha na setki małych strzałów w Twoją głowę, których normy, takie jak EC 2206, czasem nawet nie widzą. W materiałach producenta porównanie ERT plus EPS lub sam EPS, tak jak w standardowych kaskach, to nawet 30% mniej przy uderzeniach liniowych i 20 do 26% mniej przy uderzeniach rotacyjnych. W niezależnych testach kasków kaski z ERT bywają od 16 do 29% lepsze niż kaski bez systemu ERT. Wniosek? ERT robi robotę w 99% Twojej jazdy. Co Ci to daje? Mniej energii trafia do Twojego mózgu, mniej mikrourazów, mniejsze ryzyko poważnej kumulacji w czasie. Gruby dzwon ochroni Cię MIPS czy Turbine. Codzienność uzupełni system ERT. ASN po włosku, czyli wygląd, komfort i zero konkretów od Airoha. Skoro ogarnęliśmy wnętrze kasku, to słowo o skorupie, czyli o tym, co widać pod grafiką. Wszystkie kaski, które Ci zaprezentujemy, mają skorupy termoplastyczne. Są formowane pod ciśnieniem, sprężyste i odporne. Najczęściej jest to poliwęglan, Airoh nazywa to HRT, Lead Polymer Compound Shell. Marketing różny, ale rodzina materiałów dokładnie ta sama. Plusy: mocne, sprężyste, potrafią przyjąć uderzenie bez natychmiastowego pęknięcia. Skorupa pracuje, zanim energia dojdzie do pianki EPS. Dlatego w budżecie do 1000 zł jest to najlepszy kompromis. Każdy renomowany producent go stosuje. Minusy: jest cięższy niż laminaty, a promienie UV i czas robią swoje. 3 do 5 lat żywotności. Pęknięcie skorupy to nie jest porażka. Pamiętaj, że to znak, że skorupa zadziałała, pochłonęła energię. Litowy kompozyt polimerowy to nadal termoplast. To po prostu dopieszczenie mieszanki termoplastu dla przewidywalnej współpracy z pianką EPS i systemem Turbine. Chodź, z tą wiedzą wejdziemy w konkretne modele kasków. Kenny Performance. Jest to nasz faworyt do codziennej jazdy. To ten kask, który założysz na głowę i zapominasz, że go masz. Nie uciska, nie ciągnie, nie gotuje ci mózgu po trzech okrążeniach na torze. Masz wybór, występuje z systemem MIPS albo ERT. Dwa różne podejścia do ochrony. MIPS ochroni Cię, tak jak mówiłem, przed urazami rotacyjnymi, uderzeniami pod kątem czy obrotem głowy względem ciała. ERT będzie działało na co dzień. Średnie uderzenia, mikrogleby, takie przyziemienia i stuki w ziemię. Miękka deformacja zamiast twardego bicia. Mniej energii, która wpadnie Ci do głowy. I naprawdę zrobi robotę. Waga od 1250 gramów. Lekki. Po całym dniu kark nie czuje. Grafiki naprawdę ładne. Styl na tor do lasu. Jakość? Mega gruby lakier, dobre spasowanie, nic tutaj nie trzeszczy. Wyściółka jest wyjmowana, miękka i nie klei się po praniu. Trzyma cały czas swój kształt. Wentylacja to realny przewiew, a nie tylko dane na papierze. Cena 699 zł. W tej półce cenowej to totalny hit, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. Jeśli pytasz co do jazdy na co dzień, to Kenny Performance. Fox V1 to legenda, którą znają dosłownie wszyscy. Od lat pojawia się w boksach tysięcy zawodników. Po tysiącach gleb dalej robi robotę. Jest to jeden z pierwszych popularnych modeli z MIPS-em, czyli ochroną przed urazami rotacyjnymi mózgu. Waga 1340 gramów. Nie jest to piórko, ale komfort i solidność jest na mega plus. Wentylacja, czyli powietrze wpada z przodu, wychodzi z tyłu przez liczne otwory wentylacyjne. Czuć przepływ. Wyściółka wyjmowana, miękka, nie drażni. Po praniu wraca do swojego kształtu. Jakość? Fox robi to jak zawsze. Lakier, spasowanie, daszek, tu naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Cena za monokolor 999 zł.
Cena zamalowania 1100 zł, ale poluj w komentarzu do tego filmu na kod na Black Week od bajamoto. Myślę, że wtedy dopadniesz kaski w kolorze za około 900 zł. Więc jeżeli szukasz renomowanej ochrony i naprawdę dobrej wentylacji, V1 to jest Twój pewniak. Lead 3,5 to zawodniczy feeling w niezłym budżecie. Zwykle jego cena to 1100 zł. Ale u nas, i to niektóre kolory, możesz kupić za 7 stówek i to w zestawie z goglami. Waga 1300 gramów. Lekko, ale siedzi świetnie i stabilnie. Wyściółka naprawdę miękka, wygodna, wyjmowana. Po praniu bez odkształceń. Wentylacja moim zdaniem na 5 z plusem. Trzyma bardzo dobry przewiew i nie podnosi ci temperatury. Ma zaimplementowany system 360 Turbine, czyli chroni przed uderzeniami i mikroobrotami. Ochroni cię przed urazami tak od uderzeń bezpośrednich, jak i od uderzeń skrętnych. Spełnia też restrykcyjną normę DOT. Podsumowanie. Masz zawodniczy feeling bez zawodniczej ceny. Jeżeli trafisz na promocję, jest to póła wyżej niż wszystkie prezentowane kaski za pół ceny. Sprawdzaj kody na Black Week, być może to będzie Twój deal życia. Lead 2,5 to najlżejszy zawodnik w całej stawce. Serio, nie wiem, jak z normą ECE 2206 udało im się uzyskać 1160 gramów. Musieli zrobić to naprawdę mądrze i mądrze go odchudzić. Nie mogli go okroić, bo nie dostałby wtedy normy ECE 2206, a tym bardziej rygorystycznej normy DOT, którą także ma ten kask. Wyściółka odrobinę prostsza niż w modelu 3,5, ale nadal jest wygodna i wyjmowana, w dodatku szybko schnąca. Wentylacja również bardzo dobra, odrobinkę słabsza niż w 3,5. W enduro sprawdzi się bardzo dobrze. Na głowie bardzo neutralny balans, nie buja się, nie ciągnie daszkiem. Ma w sobie system 360 Turbine, tak samo jak Lead 3,5. I to wszystko w kasku sporo lżejszym niż wiele kasków karbonowych na rynku. Po całym wyścigu cross country na karku nie poczujesz ani grama zmęczenia. Jeśli Twoim numerem jeden jest waga i bezpieczeństwo, to Lead 2,5 jest Twoim typem. Airoh Twist 3 to styl i przewiew. Waga 1330 gramów, lekki, ale nie najlżejszy wstaw. Wentylacja ma bardzo szerokie kanały i oddaje powietrze już od pierwszych metrów. Wyściółka jest bardzo miękka, bardzo wygodna, łatwa w praniu, wyjmowana i szybko schnąca.
Wygląd jak to Airoh. Jeden z najlepszych w offroadzie. Jeżeli chodzi o ochronę, no to mamy tu ASN, czyli w zasadzie siatkę ślizgową. Nie nazwałbym tego ochroną przed urazami rotacyjnymi. Przyjmijmy, że jest to system poprawiający wentylację i może delikatnie poprawiający bezpieczeństwo. Natomiast nie mamy tutaj żadnych twardych danych, więc traktuj to typowo jako komfort, nie jako MIPS czy system Turbine. Cena za monokolor 899 zł. Cena za malowanie takie jak to 1099 zł. Ale pamiętaj, Black Week już za rogiem, więc myślę, że poniżej 1000 zł jest realnie. Jeśli chcesz dobrze wyglądać, mieć przewiew, no to Twist naprawdę dowozi. Kenny Track to kask, który jest budżetowy, ale totalnie nie wygląda jak budżetowy. 1450 gramów jak na tą półkę do przeżycia. Siedzi na głowie stabilnie i nie czuć tej wagi aż tak bardzo. Wyściółka naprawdę zaskakująco przyjemna jak na 499 zł. Wyjmowana, utrzymuje swój kształt przez długi czas użytkowania. Wentylacja na niezłym poziomie, w tej cenie ciężko się czepiać. Moim zdaniem game changer w tej klasie. Awaryjne wyjmowanie policzków, czyli system Emergency Release. On pozwala ratownikom zdjąć kask z Twojej głowy po wypadku bez ruszania karku. Jest to mniejsze ryzyko dla odcinka szyjnego. Takie rozwiązanie zwykle można spotkać w kaskach droższych dwu-trzykrotnie. Cena 499 zł to połowa Foxa czy Airoha, a dostajesz tutaj naprawdę realne funkcje bezpieczeństwa. Naszym zdaniem jest to o wiele lepszy wybór niż wyhypowany Airoh Wraaap, do którego właśnie przechodzimy. Wraaap, czyli piękny w katalogu i trochę gorszy wszędzie indziej. 1470 gramów, czyli najcięższy kask w stawce. Po kilku godzinach kark może to poczuć. Wyściółka moim zdaniem no też jest dosyć słaba. Twardsza niż w Twiście. Da się ją wyjąć i wyprać, ale nie masz tego premium feelingu. Bezpieczeństwo, totalny brak dodatkowych systemów. Ani MIPSa, ani Turbine'a, ani nawet Emergency Release. Wentylacja działa średnio, w miarę, bez fajerwerków. Cena 799 zł, czyli 300 więcej niż Kenny Track, który jest naszym zdaniem troszeczkę bezpieczniejszy i sensowniejszy. Dla kogo Airoh Wraaap? Dla tych, którzy koniecznie muszą mieć Airoha, bo design i malowania robią naprawdę robotę w Airohu.
Szkoda, że za tą ceną i wyglądem nie idzie żadna sensowna technologia. No i to by było na tyle. Cały przekrój kasków do tysiaka. Ale nie sugerowaliśmy się bezpośrednio ceną, a stosunkiem bezpieczeństwa do ceny. Tym, co realnie ochroni Twój mózg, kiedy coś pójdzie nie tak. Bo jak już wiesz, to nie zawsze jest tylko walnięcie w ziemię. Czasem wystarczy lekkie uderzenie, które wygeneruje siłę rotacyjną, ślizg, dzwon z wyskoku i zacznie się prawdziwa fizyka, o której dzisiaj rozmawialiśmy. Więc jeśli miałbym to zamknąć jednym zdaniem, nie szukaj kasku, żeby był. Szukaj takiego, który dopasowuje się do Twoich potrzeb. Czy to będzie system MIPS, czy system Turbine, czy system ERT. Różne drogi, ten sam cel. Bo koniec końców to nie lakier i wygląd uratują Ci życie, tylko to, co dzieje się w środku. W opisie filmu znajdziesz linki do wszystkich zaprezentowanych modeli, o których dzisiaj sobie mówiliśmy. A jeżeli chcesz dorwać je taniej na Black Week, zapisz się do naszego newslettera na stronie bajamoto.pl. Tam lecą najgrubsze promocje, zanim ktokolwiek inny o nich się dowie. A kod rabatowy do tego odcinka, jak zawsze, może czaić się w komentarzu do tego filmu. Przeglądaj uważnie sekcję w komentarzu. Daj też znać w komentarzu, w czym ty jeździsz. Airohu, w Kenny, w Foxie, w Licie czy w jakimś innym kasku. Jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć, co dzieje się w Twojej głowie przy małej lub dużej glebie, zostaw nam suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o sprzęcie, który naprawdę robi robotę. Dzięki, że byliście, dbajcie o siebie, dbajcie o głowę, nie tylko w przenośni. I jak zawsze, trzymaj gaz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!